Panie Jezu, który umarłeś na krzyżu, aby dać nam życie, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Chryste, który przyjdziesz sądzić żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Panie, który przygotowałeś nam mieszkanie w niebie, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami.
Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza. Będę Cię wielbić przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Ciebie, mój Boże. Już opuściłeś tę łez dolinę, tam wieczny spokój czeka na Ciebie. Niechaj Cię przyjmie swoją gościnę Bóg z aniołami i Święci w niebie. Niech płynie z ziemi tej, wśród śpiewu dusza Twa, do Boga, który jej nagrodę wieczną da. Niech płynie z ziemi tej, wśród śpiewu dusza Twa, do Boga, który jej nagrodę wieczną da. Już opuściłeś tę łez dolinę, tam wieczny spokój czeka na ciebie. Niechaj cię przyjmie w swoją gościnę Bóg z aniołami i święci w niebie. Niech płynie z ziemi tej, wśród śpiewu dusza Twa, do Boga, który jej nagrodę wieczną da. Niech płynie z ziemi tej,
Zebraliśmy się dzisiaj tutaj, aby pożegnać niezwykłego człowieka, kombatanta Armii Krajowej, świadka i uczestnika najtrudniejszych chwil naszej ojczyzny. Na wieczną wartę odszedł porucznik Władysław Wolańczyk, pseudonim Koc. Dożył 100 lat, niosąc w sercu pamięć walki, poświęcenia i nadziei. Urodził się 17 stycznia 1925 roku w Narolu. Wychowany w duchu patriotyzmu pokolenia międzywojennego. W czasie okupacji nie pytał, czy warto walczyć. Wiedział po prostu, trzeba służyć Polsce. W szeregach Armii Krajowej walczył z bronią w ręku, z odwagą, lojalnością, niezłomną wiarą w wolną ojczyznę. Ryzykował młodość, bezpieczeństwo i przyszłość. Dla nas, dla niepodległości. Pamiętna noc z 21 na 22 maja 1944 roku. Stał na warcie i zauważył atak ukraińskiej powstańczej armii. Powiadomił żołnierzy w porę. Uratował cały Narol przed zagładą. Był ostatnim żyjącym żołnierzem Armii Krajowej z 5. rejonu Tomaszów Lubelski 1. Kompanii Narol.
Z przykrością i smutkiem, jako środowisko Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość, przyjęliśmy wiadomość o śmierci naszego kolegi, porucznika Władysława Wolańczyka, pseudonim Koc.
Z głębokim żalem żegnamy dziś świętej pamięci porucznika Władysława Wolańczyka, pseudonim Koc. Ostatniego żołnierza Armii Krajowej, pierwszej kompanii Narol Rejonu V, Tomaszów Lubelski, Inspektoratu Zamość, który odszedł od nas w wieku 100 lat.
Świętej pamięci poruczniku Władysławie Wolańczyku. Odszedłeś jako człowiek niezwykłej odwagi i niezłomnego ducha.
Z głębokim smutkiem przyjęliśmy wiadomość o śmierci porucznika Władysława Wolańczyka, ostatniego żyjącego żołnierza Armii Krajowej Kompanii Narol. Świętej pamięci porucznik Władysław Wolańczyk był bohaterem i patriotą.
W imieniu rodziny dziękuję wszystkim Państwu za obecność. Szczególne wyrazy wdzięczności kieruję do organizacji patriotycznych za okazane wsparcie oraz pomoc w organizacji ceremonii, a także do Wojska Polskiego za wystawienie asysty honorowej i godne uświetnienie uroczystości.
To, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż.
Do salwy honorowej! Trzema! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal!